Cześć, siemano, z tej strony Nolif, jako że dobiliście pięć tysięcy łapek w górę, macie kolejny odcinek z tej serii. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, pamiętajcie, pięć tysięcy łapek w górę ponownie i jutro oglądacie następny odcinek z tej serii. Na razie gramy drugą misję. Z tego co mi wiadomo, mam zachowywać się w niej cicho przez początek, z tego co mi pisaliście w komentarzach i pisaliście mi w komentarzach też, żebym uważał na bazuki i takie śmieszne miny porozkładane po mapach, jak były w Half-Life'ie. Także dzięki wam wszystkim za pomoc, będę na to uważał. I wiem, że tu trzeba iść po to, bo grałem pierwsze tutaj pomieszczenie, czyli tutaj te podwóreczko sobie rozegrałem, po to, żeby zobaczyć, czy dźwięk się dobrze nagrywa i się nagrywa dobrze, także możemy już iść. Sorry, że tak dug jumpuję, to nie są przycięcia ekranu, ja po prostu tak sobie uliczkę dug jumpuję. Czyli tak z kontrola ciągle, kontrola używam. Dobra, weźmy broń. Tu już nie grałem, także nie wiem, co tutaj jest. I przypominam, jutro odcinek, chcecie pięć tysięcy łapek w górę i jutro jest odcinek. Okej, jedziemy dalej, już nie będę, nie będę wam tego mówił, bo myślę, że to jest bez sensu. Mówicie, że ta misja jest to strasznie frustrująca i żeby uważać, więc będę uważał. Tutaj nic nie ma. Tak jak myślałem, bo to jest ten y, do sprawdzania tych właśnie dziur w podłodze i tutaj New Object Report, okej. Czyli musimy zadzwonić teraz, piszę na ekranie. Dobra, dzwonimy.
Affirmative. Package position verified. Beginning assault.
Okej, zaraz nasi wpadną. Wejdź do... A, pomóż naszej drużynie. Dobra, dobra, musimy wejść do środka i pomóc naszej drużynie. Tutaj jest kolejny, tam widziałem kolejnego przez ścianę, okej. Jedziemy, przeładujmy sobie broń, możemy tu wejść? Możemy, są skrzynki, okej.
Scheiße. This place is booby-trapped.
On mnie widzi? Nie. Lol.
Everybody keep your eyes open for tripwires.
Tam jest kolejny. Tam są beczki wybuchowe, oh fuck. Jak to są beczki wybuchowe? Oh shit, ja, ja już wiem, o co tu będzie. Czekaj, o właśnie, o tym mówiliście, żeby na to uważać. Teraz strasznie trudno to zauważyć. Wiecie?
Achtung! Be careful! The fires are detonating explosives all over the compound.
Ja bym tam rzucił granat. I to jest bardzo dobry ruch chyba. Tak jest. Rozwaliliśmy tutaj te pomieszczenia. Jak zawsze wcelowani za zakrętem. Dobra, nie muszę w sumie się leczyć. Jest linka kolejna, widzę to. Tylko jak ja mam teraz to sensownie rozwalić? W sensie tu stanąć? Tam jest kolejna. Spadaj, koleś. Czekajcie, tu jest kolejna. Co to jest? Nie mam gra... Okej, tu są nasi, dobra, nieważne, tu są nasi.
We need to stay here to cover the package. You move ahead and clear a path to the docks.
Dobra, nie ma problemu, gościu. Weźmiemy sobie to. Podleczymy się troszkę, myślę. Wiem, że tym się można dwa razy leczyć, napisaliście mi też w komentarzach, dzięki za info wszystkim. Kurde mać. Dobra, jedziemy tam jajolo, okej? Jedziemy tam jajolo. Albo nie, sami do nas przyjdą.
O kurwa. Właśnie to jest bazuki, mówiliście mi, że będzie takie pomieszczenie, y, które o, o, mi się otworzy i żeby na to uważać i chyba wam chodziło o to. Y, trochę może to spoileruję, ale ja nie chcę umierać też w, w gierce, więc dzięki wszystkim, którzy mi takie komentarze piszą o trudniejszych momentach. Czy on rzucił granat? Nie. Dobra, jak ja mam teraz tu wejść? Nie tutaj, nie tutaj, nie tutaj. Chyba muszę tu wejść. Dobra, rzućmy tam smoka. W takim razie. Kurde, nie wykręciłem, nie wykręciłem jumpa. Dobrego. O, okej. Gościu giń. Tutaj mamy smoka. Dobra, tutaj jest zablokowane przejście. Tutaj już widzę właśnie. Trzeba ostrożnie po tych korytarzach chodzić, nie można szybko. Czy ja tu widziałem typa? Nie. Tu? Nie. Okej, to było, to było, to było niezłe. Ale go teraz rozjechałem. O fuck, tu jest kolejny. To jest skill z, z C S A jeden sześć. Jest kolejny. Dobra, ja sobie przeładuję broń. Linka, dobra. Ja się już boję tutaj wchodzić ogólnie, jak tu jest linka. Przyjdziesz? Przyjdziesz. O fuck, czemu przeładowanie? Przez przypadek kliknąłem. Ekstra. Jest tu ktoś? Tutaj nie. Oh fuck! Spadłem w dół. A mogę tu przejść, okej. Jestem ciekawy, co tam było. Aha. Fajnie, przyszedłem stracić życie. Aha, dobra, to jest odnowienie, więc dobra, myślałem, że przyszedłem stracić życie do kacapa. Wow, shit! Ale mi napukał. Ja walę. Dobrze, że mamy tu... Albo nie będziemy save'ować, pierdzielę. Chciałem zasejwować grę, ale mu bez save'ów ją przejdziemy. To trochę szkoda, że straciliśmy całe ammo do shotka, bo fajnie się z nim biegało. O, ktoś tu jest? Dobra, jeszcze ktoś? Nie, dobra, nikogo nie ma. A jest heal. Nie wiem, czy teraz używać, czy nie. Dobra, użyjmy. Tutaj jest ten. Uważajmy na glebę właśnie. No mogę to rozwalić? Nie, boję się trochę, nie będę tego rozwalał. Dobra, giń. Tutaj nic. Ja tak chodzę, ludziska, jak ktoś. Na dół jumpie to się nazywa. Koleś, czym do ludzi. Dobra. Teraz tak, pewno tutaj na boku będą, znajdziecie. To nie jest przycięcie ekranu, ja tak ludzie chodzę. Kto grał w C S A jeden sześć, to wie, że tak się da. Oh shit, ale mi napukał z sęków z wejścia. Ty chodź tutaj, gościu, do nas. Oh fuck. Nie chcę tego przegrać. Może wejdźmy tam na YOLO. Tam jest ten, widzę apteczkę, ale tam jest ten.
Dobra, strafe'em go wziąłem. Strafe'em kolejnego. Kurde, jak oni klepią mocno z tych broni. Dobra. Co jest? A, bo tu jest typek. Najlepsza kampa świata, stary. Dobra, ja sobie przeładuję, nie mam prawie ammo. Dobra, widzę typka. Myślałem, że to jest jakieś okno nade mną, a to typek, ale słyszałem, słyszałem typa. Już tutaj nikogo nie ma, okej. Rozumiem, że na tym mogę stanąć i tam skoczyć. A to da się przesunąć? Okej, da się. Taka skrzynka właśnie typowo do przesuwania, jak było zawsze w Half-Life'ach. Na razie nie padnąłem ludziska ani razu, więc jest chyba dobrze. Tylko nie ma mama za bardzo. To skrypt się nie załadował, gościu? Okej. Tutaj widziałem, typa się przeturlał. O, ale mi dupnął z metra. To jest ammo. O, za dużo tego ammo to tu nie ma. Przynajmniej heal. Dobra, nie ma tutaj nic. Wow, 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 wow. Prawie się zakończyła moja przygoda, tam jest heal jeszcze. Ekstra. Tylko z czego ja mam nawalać ich z pistoletu? Bo ja nie mam ammo już. Tam granat rzucił? Nie. Gościu, ja nie mam ammo, daj mi przeładować, żeby były równe szanse. Tak jest, wiedziałem. Ja się nie, wolę w tej grze nie pakować w zakręty. Tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. Oh shit. A słyszałem, jak coś się rozwala właśnie. Dobra, tutaj już mam zajęty teren. Tutaj. Spierdalam stąd. Teraz trochę, trochę... Ale headshoty wpadły, zajebiście. Trochę się boję, przeładuję. Mam tylko ten pistolet, dlatego tak sneaky gram. Tam są typy? Nie ma. Oh fuck. Nie ma beczki. Tam będzie snajp. Już widzę typa. Co jest? Oczy dookoła głowy trzeba mieć zawsze ludziska, pamiętajcie. Tutaj będzie pewno, bo to jest okno, tak jest. Jeszcze ktoś? Nie. Spierdalaj z tą bombą. Nic już? Na pewno? No właśnie. Jeszcze? Nic już? Dobra.
Normalnie oczy wszędzie trzeba mieć w tej gierce. Przeładuję sobie broń, zanim wejdę. Tutaj raczej mi nie wejdzie typek. Wejdzie czy nie? Nie wejdzie. Tutaj trzeba wziąć to, dobra. Tam było to... No jak nie wejdzie, jak wejdzie? A czuję, bo takie miejsca śmierdzą w tej grze. Dobra, idziemy stąd. Na razie jeszcze nie padłem, dobra, uważajmy, bo się właśnie przeciwnicy pewno zrespią na plecach. Tutaj? Nie, tutaj nie ma, dobra. Bomba. Jedziemy dalej. A i z czego ja mam strzelać? O, mam, dobra. Ale mi wpadnie zaraz typek pod kokoska. Nie wpadł. Dobra, tutaj już nic więcej nie ma, chyba. Broń jakąś podniosłem. Dobra, może być. Wolałem uważać, dlatego nie chciałem. Tu już nie wrócę, dlatego wezmę to. Czy ja mogę wziąć ammo? Mogę, dobra. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj coś jest, tutaj coś jest, tutaj coś jest. A to jest powrót, dobra, tutaj gdzie byliśmy. Czyli tu mogę ammo sobie wziąć. I chyba apteczkę, tak, dobra. Więc jest ok. Dobra, więc jest ok. I teraz nam się przejście tutaj otworzyło, okej, dobra. Ale ich porobiłem. O kurde, to jest beczka. Muszę stąd szybko się ewakuować, żeby mnie nie zabili. Ej, what the fuck? Dobra, nie żyje typek. A nie żyje. Fuck, biało mam, białko, białko totalne. Spierdzielaj. Ten skill, nie? Bliska movement, Szkocja. Szwecja, znaczy się. Szkocja też. <laughs> Jeżeli ci się takie place'y podobają, to musisz zostawić łapkę w górę. Uważajmy ciągle. O, tu jest typek, widzicie go? Ale łeb. Ekstra. Ale teraz wchodzą. Jezus, pod celownik jak bułeczki ciepłe. Dobra. Ja sobie zostawię tą broń jeszcze. Albo nie. Nie mam żadnych tych. Szkoda. Jeszcze ktoś? Ktoś otworzył okno. Ewidentnie. Ekstra. O kurde, chyba muszę kichnąć blisko. Albo nie.
Wow, shit, ale, ale straciłem hapsów. Było blisko. Dobra, jedziemy dalej. O tym momencie mi właśnie pisaliście. O tym, wiedziałem. Jak będziesz widział wodę, Noliw, to tam będzie bazuka, uważaj. Tak wychylałem i myślałem, czy to woda jest, czy to jest trawa, ale to jest woda. Ja pierdolę, ale mi serce stanęło teraz prawie. Ja pierdolę. Sorry, sorry guys, ale... Dobra, ty leżysz. Jeszcze ty. Ekstra. O kurde, czyżby to był już... Czyżby to był już koniec? Czyżby to był już koniec? Tak jest, to jest już koniec bliska. Tak, mieliśmy odprowadzić zakładnika i jest, więc jeżeli dobicie pięć tysięcy łapek w górę, jutro kolejny odcinek z tej serii. A jeszcze dzisiaj możecie się spodziewać filmu na moim kanale. Na razie trzymajcie się i cześć! Bum, bum.